Premiera Prison Architecta 2 już za 2 miesiące, ale twórcy postanowili już teraz uchylić rąbka tajemnicy tego, co pojawi się w sequelu, publikując film zza kulis produkcji oraz poradnik budowania. Co zatem zawierają oba te filmy? Na wstępie materiału zza kulis dyrektor gry stwierdził, że wprowadzenie grafiki 3D stanowiło wyzwanie, ale było kluczowe w rozwoju gry. Umożliwia ona dodanie systemu pięter, który w ich ocenie nie był możliwy do wprowadzenia w pierwszej części, co moim zdaniem nie było niemożliwe, ale z pewnością w 3D sprawdzi się to o niebo lepiej. Wspomniano również o tym, że dużo uwagi skupiono na detalach grafiki oraz krajobrazach otaczających teren naszego więzienia, a jest ich kilka wariantów, takich jak obrzeża miasta, tereny wiejskie, a z poradnika budowania wiemy, że będzie również pustynia. Te nowe detale w postaci refleksów na metalowych elementach, szczegółowe animacje rąk i tak dalej wyglądają fajnie, ale boję się, że skupiając się na grafice zaniedbany został gameplay oraz mechaniki gry, które są no raczej kluczowe w tego typu grach. Mam jednak <laughs> nadzieję, że się mylę. Tak jeszcze nawiązując do zmiany grafiki, ostatnio zadałem wam pytanie na karcie społeczności, jaką grafikę wolicie i znaczna większość opowiedziała się po stronie klasycznego 2D. Mam wrażenie, że to jaką opcję kto wybrał ma przełożenie na czas spędzony w grze. Weterani Prisona, którzy mają przegrane dziesiątki, jak nie setki godzin, wybrali raczej 2D, natomiast ci, co odpalili go kilka razy lub wcale, opowiadali się za 3D. Jestem ciekaw, czy faktycznie tak jest, więc prosiłbym was, żebyście dali mi znać w komentarzach. Wracając, reszta rzeczy, o których mówili twórcy, nie była zbyt ciekawa, ale co innego to, co było pokazywane pomiędzy wypowiedziami, czy to bezpośrednio z gry, czy też w tle na monitorach. I tak oto przedstawione zostały grafiki koncepcyjne, które osobiście bardziej mi się podobają niż finalny efekt, bo bardziej oddawały charakter oryginalnego Prisona. Zobaczyć mogliśmy również dwa modele kobiecych postaci, prawdopodobnie są to księgowa oraz naczelnik, które wyglądają całkiem fajnie. Przy jednym ujęciu, gdzie strażnik przeładowuje broń, dostrzec można dwa czarne worki na podłodze, co może wskazywać na to, że martwi więźniowie przed trafieniem do kostnicy lub karawanu zostaną zapakowani w te słynne czarne worki na zwłoki. Oprócz tego pokazano nowe menu gry, powiadomienia od personelu więzienia, filtry widoczności ścian, nazw pomieszczeń, dymków, potrzeb, pasków zdrowia oraz ostrzeżeń, filtry wyświetlanych informacji na ekranie, obsługę pięter, kartotekę więźnia, a dokładniej zakładkę z głównymi informacjami o więźniu, w której znajdują się przyciski do ukarania i przeszukania więźnia. Wygląd generatorów, psiarni, pokoju bezpieczeństwa, zbrojowni oraz biura. Było pokazanych jeszcze kilka smaczków, ale zostały one lepiej przedstawione w poradniku budowania, który teraz omówię. Mechanikę budowania przedstawił nam Charlie Prior, o ile dobrze jego nazwisko czytam, mam nadzieję, który jest dobrze znany głównie na zagranicznym YouTubie właśnie jako twórca gameplayów z Prisona. Co zatem wiemy o budowaniu? Zrezygnowano na pewno z osobnej opcji budowania ścian i fundamentów. Od teraz, zaznaczając pewien obszar budowy, oprócz ścian od razu konstruowane będą również fundamenty i sufit. Chcąc postawić osobno ścianę, no wystarczy przyciągnąć pojedynczą linię. Sufit lub dach nie będą się budowały automatycznie po wybudowaniu fundamentów. Każda kratka będzie musiała zostać wybudowana przez robotników, przez co raczej jakieś większe pomieszczenia są zalecane w momencie, gdy będziemy mieli tych robotników trochę więcej. Aby ułatwić sobie budowanie pięter, można zablokować widok piętra, klikając kółko myszki. Obsługa widoku pięter możliwa będzie dzięki skrótom klawiszowym na klawiaturze lub poprzez panel z prawej strony ekranu, na którym wyświetlane będą ostrzeżenia, jeśli coś będzie się działo na konkretnym piętrze. Możliwe będzie robienie wyłomów w suficie po to, aby otwierać przestrzeń nad pomieszczeniami, dając tym samym możliwość obserwacji z wysoka tego, co się dzieje poniżej strażnikom. Budynki i pomieszczenia będzie można również łączyć, wykorzystując do tego kładki. Zrezygnowano z drzwi dla personelu na rzecz opcji zamykania drzwi na klucz. Na ten moment znamy kilka rodzajów drzwi, a są to drewniane drzwi, więzienne w dwóch wariantach szerokościowych, furtki do ogrodzeń, zielone, czerwone i szare drzwi, wzmocnione i sekretne drzwi. Stawiając je, otwieramy przestrzeń robotnikom, którzy mają je postawić. Gracze będą mieli możliwość wybudowania okien w kilku wariantach, z kratami, obramowane i zwykłe, które będą po prostu zwykłymi szklanymi oknami. Wszystkie będą w dwóch wariantach szerokościowych i na ten moment w zakładce z oknami zostały zaprezentowane właśnie tylko te trzy rodzaje okien, ale widać, że jest ich chyba więcej po pasku na dole, po suwaku. Zwłaszcza że w więzieniu dostrzec można duże i wysokie szklane okna. Okna będą zaspokajać potrzebę wolności więźniów. Będzie to bardzo zbliżone do pierwszej części Prisona, tylko tam po prostu okna podwyższały jakość pomieszczeń, natomiast tutaj będą jeszcze dodawały właśnie ten element wolności. Generator prawdopodobnie nie będzie już posiadał kondensatorów. Kable oraz rury będą miały swój wariant pionowy, co pozwoli na dostarczanie wody i prądu na wyższe piętra, bez konieczności stawiania generatora czy przepompowni na każdym z nich. Reszta no raczej działa niemal identycznie na takiej samej zasadzie jak w jedynce, również z premią do kopania tuneli w przypadku podłączenia dużych rur do cel. I właśnie przy rurach jest jedna nowość, a mianowicie będą one działać na podobnej zasadzie co kable, a to oznacza, że nie będziemy musieli podłączać każdego obiektu wykorzystującego wodę z osobna, tylko będą one się łączyły w zasięgu działania rur. Duże rury będą miały znacznie większy zakres przełączenia niż ich mniejszy wariant, który swoją drogą będzie dostępny dopiero po odblokowaniu w biurokracji w dziale infrastruktura. Podobnie jak kilka innych elementów. Nareszcie będzie można usunąć tylko rury lub kable bez demontażu wszystkich rodzajów przyłączeń. Wystarczy wybrać to, co chcemy zdemontować i przeciągnąć prawym przyciskiem myszy. Jeśli chcemy jednak zdemontować zarówno rury, jak i kable, stara opcja demontażu jest oczywiście do naszej dyspozycji. Przeniesiono z jedynki również klonowanie pomieszczeń oraz gotowe projekty pomieszczeń w szybkim budowaniu. Biurokrację odblokować będziemy mogli przyspieszenie budowania czy redukcję kosztów obiektów. Kupowanie nowych terenów pod budowę będzie się odbywało poprzez kupno kolejnych kafelków terenu, podobnie jak to jest w Cities Skylines. I to wszystko, co zostało pokazane na ten moment. W kolejnym filmie od twórców zostaną zaprezentowane pomieszczenia i obiekty, o których również chciałbym nagrać materiał. Obecnie mam pewne obawy, czy twórcy nie skupili się za bardzo na grafice niż na samym gameplayu, co jednak nie zmienia faktu, że i tak nie mogę się doczekać właśnie, żeby pograć sobie już w tą grę. Cóż, nie zapomnijcie skomentować oraz ocenić ten film, jak również zasubskrybować kanał. Mówił do Was Fishu i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Cześć!